Chciałabym Wam opowiedzieć moją krótką historię, co robiłam podczas Poznańskiego Czerwca. Poznański Czerwiec w 1956 roku był najtragiczniejszym dniem w Polsce, w ogóle w Poznaniu. Robotnicy od Cegielskiego wyszli na ulicę, ponieważ w Polsce działy się bardzo złe rzeczy. Żywności nie było, puste półki, towary z dnia na dzień drożały, wszystko drożało. Pracownicy u Cegielskiego i w innych fabrykach byli wykorzystywani, podnoszone były normy, że ludzie nie mogli tych norm wyrobić, bo nie było pieniędzy na podstawowe wyżywienie i na opłaty. Robotnicy wyszli na ulicę zbuntowani. Ja tego dnia, kiedy powstał ten bunt, jeszcze nie miałam 18 lat, sprzątałam mieszkanie, w pewnym momencie podeszłam do okna. Moje okna były vis-a-vis prokuratury na Młyńskiej i tam zobaczyłam, że z prokuratury togi, dokumenty, wszystko płoną i są rzucane przez okno. Byłam zaskoczona, co się dzieje, wystraszona, wybiegłam na ulicę i zobaczyłam, że masa ludzi stoi przy więzieniu. Oczywiście jako młoda dziewczyna poszłam też zobaczyć to więzienie. Byłam przerażona, jak zobaczyłam te cele, uciekłam, ale bardzo dużo młodych ludzi krzyczało pod UB, na Kochanowskiego, pod UB, wspomagajmy robotników od Cegielskiego. Więc żeśmy poszli całą potężną grupą w kierunku Poznańskiej, bo Dąbrowskiego już było całe zatłoczone, nie było można się przedostać. Jak znaleźliśmy się na Libelta, trudno było się dostać na Poznańską, ale ten tłum cały popychał, popychał, aż doszliśmy do szpitala Raszei. Tam już stała cała masa czołgów, czołgi i żołnierze. Pamiętam i dałabym 99%, dałabym sobie głowę uciąć, że był mężczyzna, który machał rękoma i krzyczał, żeby nie wjeżdżali w tłum, i ten mężczyzna został przez ten czołg przejechany. Myśmy nadal pchali ten tłum, żeby się dostać na Kochanowskiego do Urzędu Bezpieczeństwa i w pewnym momencie była strzelanina i ktoś krzyczał, że młody chłopiec padł. I jak była strzelanina, to żeśmy zaczęli się chować. Ja się schowałam do takiej willi na ulicy Poznańskiej, bo jak było strzelanie, ja jestem dzieckiem obozu, się wystraszyłam, w ogóle skojarzyłam sobie od razu i się schowałam do tej willi. I w tej willi, ta willa była pusta, tam było wszystko porozrzucane i w pewnym momencie wyszła pani.
Około lat 40. Zapytała mnie, czy tu mieszkam. Powiedziałam, że nie, ale że przyszłam się schować, bo strzelają. A ona mówiła, proszę stąd wyjść, bo tu jest niebezpiecznie, bo tu mieszkają sami ubecy. Więc wyszłam. I razem z tym tłumem nadal żeśmy pchali ten cały tłum na ulicę Kochanowskiego, śpiewając Boże coś Polskę. My chcemy Boga. Rotę żeśmy śpiewali i wznosiliśmy okrzyki chcemy chleba, wolności i chcieliśmy, żeby robotnicy nie mieli takich wysokich norm. Była godzina bardzo późna, była strzelanina i ludzie się zaczęli cofać. Ja trafiłam do domu bardzo późno. Jeszcze dobrze progu nie przekroczyłam. Od ojca dostałam po głowie, taka była prawda, dlatego że miałam dwóch braci, którzy także brali udział w poznańskim czerwcu. Donosili broń protestującym. Już do domu nie wrócili. Ale w domu mieliśmy kilka razy rewizję. Rodzice byli załamani, zdenerwowani, nawet do tego stopnia, że jeden z milicjantów tą kolbą w nocniku, ponieważ miałam małą siostrę i była zawsze woda tam nalana i papier, więc w nocniku nawet tą kolbą grzebał, czy nie ma tam broni. Czasy te po strajku były bardzo ciężkie. Wszyscy żeśmy się bali, co to będzie. Mój ojciec był rzemieślnikiem, prowadził prywatną firmę. Wszyscy żeśmy się bali, czy nam czasem nie zabiorą. Chciałam wam powiedzieć, wszystkim młodym, że warto walczyć dla ojczyzny, warto poświęcić nawet swoje życie. Bo nasze matki, jak nas chowały, a byliśmy w lagrach i w obozach, zawsze mówili, że ojczyzna, Polska to jest nasza matka.